Cześć.
Cześć.
Cześć, cześć.
Dobra, słuchajcie, ja jadę do znajomej krawcowej, no mam nadzieję, że mi pomoże z tą sukienką, bo jak nie, no to nie wiem, ja się chyba pochlaszczam.
Pa. Czyżby to była ta sukienka, którą zszywałaś dzisiaj rano?
Cicho, Mariusz, zwariowałeś?
Nie no, ale fajnie, że się przyznałaś.
Do czego?
To nie jest twoja sprawa.
No, ta sukienka była rano podarta i pani o tym wiedziała?
Mówiłam ci, żebyś nikomu nie mówił.
No ale już myślałem, że to jest wyjaśnione.
Właśnie ja chcę wyjaśnień i dzwonię do Kasi.
Yy, Rafałku, poczekaj, poczekaj. Wiesz co, chodź, chodź. Yy, ja chcę z tobą porozmawiać, dobrze?
Ech, dobrze. Może mi pani powiedzieć, co naprawdę stało się z tą sukienką?
No ja tylko ją nakładałam i ona po prostu mi pękła.
Dzwonię do Kasi.
No ale po co masz ją denerwować, no?
Bo oberwało mi się niesprawiedliwie.
To wielka tragedia, no przecież zaraz koleżanka jej to zszyje, no. I tak dostałeś ochrzan, no to yy, tego czasu nie cofniesz, no.
Ale dostałem ochrzan, który należał się pani.
No ale jak zaczniesz teraz to odkręcać, tak, to ona jeszcze się bardziej zdenerwuje. A wiesz, jaka jest Kasia, wiesz, jak ona to wczoraj przeżyła, to co się stało, no.
Dobrze, niech pani mną nie manipuluje. To, co się stało wczoraj w hostelu, nie ma tutaj nic do rzeczy.
Ale ja tobą nie manipuluję, po prostu nie chcę, żebyś jej to powiedział, no. No dobra, co za to chcesz?
Okej, od tej pory będzie pani dla mnie miła i będzie się pani liczyła z moim zdaniem. I biorę na świadka pana Mariusza.
Ale po co Mariusza, po co Mariusza? Po, po co te całe szopki, no?
Panie Mariuszu, mogę pana prosić?
Jezu, no po co te, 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 te całe szopki?
No ale o co chodzi?
Będzie pan świadkiem, że pani Aneta od dzisiaj przestanie się na mnie wyżywać. Będzie mnie szanowała i będzie się ze mną liczyła.
No ale co, ja mam tak cały czas udawać, no? No dobra już, no dobra.
Okej, proszę przysiąc.
Przysięgam, no. Dobra, przysięgam, no. Dobrze? No, teraz to ja idę szykować się na bankiet.